No siemanko, z tej strony Szinton i to jest kolejny filmik o command blokach i nowych zastosowaniach ich w wersji 1.7, czyli po prostu nowe rodzaje tablic wyników. Jak widzieliście, mam tutaj magiczne drzewo, które wcale nie jest magiczne, lecz to jest normalne drzewo. Mogę wam to prościutko zaprezentować. Tak naprawdę pod tym nie ma żadnej magii, tylko jest tutaj po prostu skrzynia kresu, która daje ten efekt. To raczej każdy się tego domyślił. <clears throat> Ale co jest dalej? <clears throat> Tutaj mamy cały system, cały mechanizm, to jest tylko to i to jest nasze magiczne drzewo w cudzysłowie. Zaczynamy od tego command blocka. Dodajemy nowy obiekt, jak sobie go nazwałem pick, jak tutaj widać. Scoreboard objectives add pick, czyli no tam to jest nazwa naszego, mógłbym sobie ją zmienić. I to pokazuje, ile razy skraftowaliśmy przedmiot 27, o numerze 270, czyli drewniany kilof. Mogę wam to zaprezentować. O, drewniany kilof 270. Więc to jest właśnie to. Mamy także drugą tablicę wyników, która się nazywa Sword i sprawdza, ile razy skraftowaliśmy drewniany miecz. Więc <clears throat> to mamy kolejne dwie odnogi. Pierwszą jest sprawdzanie, czy jeśli skraftowaliśmy drewniany kilof, to tutaj się wysyła sygnał. I tak, jeśli skraftowaliśmy drewniany kilof, to nie, nie to. To najpierw to nam czyści wszystkie drewniane kilofy, zabiera z naszego ekwipunku wszystkie drewniane kilofy, ustawia nasz wynik na 0, czyli scoreboard players set wszystkim pick 0, czyli już mamy liczbę 0, tak jakbyśmy nie skraftowali tego kilofu.
I to jest druga komenda, która daje nam kilof, drewniany kilof z tymi wszystkimi enchantami dobrymi, które widzieliście. Oczywiście to nie działa tylko na to drewno, działa to na każde drewno. No i tak. No a z mieczem jest dokładnie to samo, tylko że krzyczy na wszystkie drewniane miecze, ustawia nasz wynik miecza na 0 i daje nam super miecz. No i to jest cały system. Tutaj mamy prosty zegar. Możemy go prosto włączać i wyłączać. Więc krótki poradniczek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka pod tym filmem. Jeśli czegoś nie zrozumieliście albo chcecie dowiedzieć się więcej o command blockach, zostawcie komentarz pod tym filmem. Ja na pewno na niego odpowiem. No i cześć!